Ta wielka inwestycja, która wpisana została przez obecnego pośród nas księdza metropolitę krakowskiego w rytm obchodów roku jubileuszowego, ma stać się również jednym z owoców tegoż roku w naszej archidiecezji. W nowej siedzibie Z O L znajdzie miejsce sześćdziesięciu siedmiu pacjentów. Ufając Bożej Opatrzności i ofiarodawcom, liczymy na to, że w ciągu najbliższych trzech lat uda nam się doprowadzić do otwarcia nowego obiektu.
Chcemy, żeby ten dom tworzony wysiłkiem Kościoła Matki, bo z darów ofiarności wiernych, stał się prawdziwie domem, gdzie będzie Boża miłość promieniująca w ludzkich sercach poprzez gotowość poświęcenia, niesienia pomocy, wielkiej życzliwości niesionej, okazywanej sobie nawzajem, która zawsze, jeśli jest taka, to jest odblaskiem tej miłości, która dwa tysiące dwadzieścia pięć lat temu zamieszkała pośród nas, stając się człowiekiem.